Uwaga! W tym filmiku nie ma mojego głosu. Jest natomiast głos Ziomiwana V dwa. Nie wiem dlaczego, ale nie nagrało mojego głosu. Dzięki za uwagę i oglądajcie do końca.
Wrogi snajper w rejonie naszej... Uwaga na ogień snajperski. Zauważono żołnierza z bronią P P A C. Uważajcie, wrogi snajper w rejonie operacji.
Uwaga, straciliśmy cel.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Wrogi czołg, miejcie się na baczności.
Halo? Przybieżeli do Betlejem, Betlejem. Co? Go! Ej, patrz, bo on do ciebie jedzie. Bad place. Czekaj, zaraz go zestrzelę. Zobaczysz. No. Wszyscy. Headshot! Co? Wyborowy sobie.
Widzę wrogiego snajpera.
Halo.